Witam serdecznie szanownych mieszkańców Dąbrowy Górniczej. Dzisiaj w godzinie 15:45 ma być dyskusja publiczna nad rozwiązaniem przyjętymi w projekcie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Dąbrowa Górnicza dla obszaru Śródmieście A. Za 15 czwarta jeszcze nikogo nie ma, ale myślę, że ludzie zaczną się za chwilę schodzić, więc z tego live'a, ponieważ tak jak dzwoniłam do Wydziału Urbanistyki i Architektury, niestety nie będzie, przekaz nie będzie online, czyli na BIP-ie Państwo tego nie zobaczą. Schodzą się mieszkańcy. Schodzą się mieszkańcy, więc już pomalutku coś tam zacznie się dziać. Na pewno będzie to opóźnione, ponieważ miało to być o godzinie 15:45, a jeszcze nie ma nikogo. Oprócz chyba jednego pana informatyka i kilku mieszkańców. Więc czekamy. Szanowni mieszkańcy, będę dalej informowała. Zapraszam serdecznie. Sala sesyjna w Urzędzie Miasta Górniczej. Debata nad rozporządzeniem miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Dąbrowa Górnicza, Śródmieście. Będę później nagrywać dalej, co się dalej dzieje i jak to będzie wszystko